Proszę, co mówisz? Paweł, co mówisz? Paweł, halo.
<clears throat> Musisz zacząć nagrywać, czyli tam wziąć.
No, nagrywa się, widzisz?
Tam był zielony.
Live. Jak zielony. To jest live.
A, ty już masz end screen. No, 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 to jest jako. Wejdź na przeglądarkę, tak. Właśnie. Tak. I teraz
A ty zobacz.
Poczekaj, niech się.
Czekaj. Ja ci wyślę linka, okej?
To ja patrzę.
Czekaj, ja ci wyślę linka, okej? Wbij przez linka będzie.
Poczekaj. Poczekaj, chwila. Nie bądź w gorącej wodzie kąpany.
Kurde, swędzi mnie nos. Co widzisz?
Subskrypcji? No teraz patrzę, no. No co, widzę tego OBS-a.
Znaczy, ale na live wejść na YouTubie.
No tak, tylko pytam się, czy ty masz 10 subskrypcji.
Tak, mam. Mam Mef Brawl Stars.
Ale tak, zgadza się, ale jak wchodzę na główny, no bo nie ma nic innego, no to nie wyświetla mi się żadny ten.
Napisz PMIAZGA i napisz tutaj, daj tytuł. O, już jesteś?
No,
Daj PMIAZGA i daj tytuł.
czekaj, ja ci udostępnię swój ekran i zobaczysz, że mówię ci prawdę. Patrz.
Czekajcie, widzowie.
Tak.
No, co?
Jestem na twoim Mef, Brawl
To odśwież sobie.
i odśwież to.
Bo tak się tego nie robi.
Na tym
Napisz tutaj.